Dzień dobry, hej, cześć, witam Was z nadstawu dzisiaj, takiego zapomnianego przez ludzi od kilku ładnych lat. Kiedyś to było łowisko komercyjne, ale umarło życiem własnym, ryby zostały. Proszę mi uwierzyć, że tu nic nie jest wpuszczane. Przyjechaliśmy od kilku lat, od kilku ładnych lat, na pewno więcej niż 5. Kozbi, ile lat tu nic nie było wpuszczane?
Nie było wpuszczane?
No.
8 lat.
No, jeszcze lepiej. Od 8 lat nic tu nie było wpuszczane, także zostały te ryby, których ludzie nie dali radę wyłowić, ale zostały piękne karasie i przede wszystkim po nie tu przyjechaliśmy dzisiaj.
Już ma branie.
Proszę mi uwierzyć, o, Kozbi już ma branie. <laughs> Proszę mi uwierzyć, że tu są naprawdę ładne sztuki karasia. Po to dzisiaj przyjechaliśmy. Będziemy łowili taką samą metodą, jak pokazałem Państwu w pierwszym odcinku, tylko troszeczkę może delikatnie skrócę włos, bo będziemy łowili karasie. One jednak lepiej siadają na haku, kiedy ten włos jest troszeczkę krótszy, bo nie mają tej charakterystycznej trąbki jak karp, leszcz i mają troszeczkę krótszy ten pyszczek, wtedy trzeba stosować krótsze włosy na takie ryby. I to nie tylko tyczy się karasi, jeszcze na przykład jazi i tak dalej, kiedy je chcemy łowić metodą właśnie włosową. No nic, zabieramy się do roboty. Myślę, że oprócz karasi też się zameldują jakieś inne rybki. Może jakaś ładna płoć, może karp. No nic, no nie chcę gdybać, zobaczymy, wyjdzie w praniu. Na pewno coś połowimy, także zapraszam serdecznie. Proszę zobaczyć, łowimy na takie włosy króciutkie, kiedy one są praktycznie przy samym haczyku. Coś takiego.
Patrz, jaki tu się spłoszył. Przy okazji. Słuchajcie, spędziliśmy tutaj naprawdę niesamowite popołudnie. Uwierzcie mi, że warto było, chociażby dla tych kilku ryb, bo właściwie złowiliśmy chyba tylko 4 ryby, ale każda z nich to był naprawdę ryba na medal. No może jeden karaś, no i moja płotka jest taka bardziej pospolita, bo tam ma około 30 cm zaledwie, ale Marcina karp i jeden Marcina karaś naprawdę rozwalają system. No cieszę się, bo łowimy wszyscy jednakowo, więc moje pomysły jak najbardziej się sprawdzają, nie tylko w moich rękach. Zapraszam Państwa nawet na takie stawy, na karasie. Super sprawa, super zabawa. Proszę zauważyć, że my wyskakujemy na 2-3 godzinki z domu. Naprawdę, z każdej wyprawy, jeżeli kręcimy jakiś film, to jest tylko moment.